Proszę Państwa, każdy, kto przyjeżdża codziennie do Parlamentu Europejskiego, powinien sobie popatrzeć na ten budynek i zrozumie, o co teraz chodzi. Teraz chodzi o to, że my nie robimy nikomu łaski, nie dajemy umowy stowarzyszeniowej jako prezent na święta, tylko chcemy skończyć budowę Europy, która nie jest w całości, i wyraża to ten budynek. Jakie mechanizmy powodują, że Europa się scala? Jeden zniesienie ruchu wizowego, a drugi wspólne prawo. Nie pieniądze wysyłane, nie środki pomocowe, tylko wspólne prawo. I jesteśmy dzisiaj w momencie, kiedy to wszystko ma szansę się dokonać na szczycie w Wilnie. Obserwuję politykę wschodnią Unii Europejskiej od wielu lat. Cztery lata temu, trzy lata temu byłem sceptykiem. Napisałem wiele tekstów, w których śmiałem się z Partnerstwa Wschodniego jako mało efektywnego. A dzisiaj Państwu mówię, przez te lata naprawdę wiele się zmieniło. Dzięki politycznemu nastawieniu Stefana Fille i jego ekipy Unia Europejska zyskuje powagę, jeśli dokona to, co zaplanowane, czyli podpisze i, i, i przygotuje umowy stowarzyszeniowe z Gruzją, Mołdawią i Ukrainą. A dodatkowo, jeśli nie zostawi pozostałych trzech państw, bo na nie też przyjdzie czas. Czyli dzisiaj odsuńmy się trochę od tych doraźnych drobiazgów i popatrzmy na gmach Europy. Ona jest niedokończona i mamy szansę zrobić w ciągu najbliższych dwóch miesięcy duży krok. To jest w naszych rękach, ale możemy to też popsuć. Dziękuję.